Cześć kochani! Witajcie, witajcie moje kochane robaczki. Bardzo miło mi tutaj jest, że jesteście dzisiaj ze mną, dlatego że chciałabym Wam powiedzieć o niezwykle ważnej rzeczy. Ale zanim o tym powiem, to chciałabym, żebyście posłuchali piosenki. Jesteście gotowi? Gdyby, gdyby moja mama pochodziła z wysp Bahama, to od stóp po czubek głowy byłabym czekoladowa. Mogłam przyjść na świat w Cejlonie, na wycieczki jeździć słoniem i w Australii mieć tatusia i z tatusiem łapać strusie. Nie patrz na to, w jakim kraju, jaki kolor dzieci mają i jak piszą na tablicy, to naprawdę się nie liczy. Przecież wszędzie każda mama, każdy tata chce tak samo, żeby dziś na całym świecie mogły żyć szczęśliwe dzieci. Kochani, chciałam dzisiaj Wam powiedzieć o tym, że wokół nas pojawiają się czasem osoby, które mają inny kolor skóry, albo na przykład mówią w innym języku, albo trochę inaczej wyglądają aniżeli my. I nawet tak się zdarza w przypadku dzieci. Serio? Może się okazać, że w waszej szkole nagle pojawi się jakieś dziecko, które mówi w innym języku. Serio? Ale tak naprawdę to dziecko jest takie samo jak ty, jak ty i jak ja. No, tylko ono jest w tej szkole albo w tym przedszkolu trochę zagubione, bo to jest dla niego zupełnie nowa sytuacja. I dlatego chciałabym was o coś prosić. Chciałabym, że jeżeli zauważycie takie dziecko, może zagubione trochę, to żebyście do niego podeszli, przedstawili się, uśmiechnęli i po prostu powiedzieli, że jesteście, że pomożecie. Tak jak ja czasem mówię, że pomogę wam, bo to jest bardzo ważne. Takich dzieci będzie teraz więcej. Ale one są w trudnej sytuacji, bo to zupełnie nowe miejsce. Pomyślcie wy, jak czasem gdzieś wyjeżdżacie i nikogo nie znacie. Serio? No to na początku wcale nie jest tak fajnie. Jest trudno. Dlatego pomóżcie. Ja was o to bardzo proszę, a jak czasem nie będziecie wiedzieć jak, to zapytajcie mnie. Ja wam na pewno powiem. Kochani, Życzę Wam wielu pięknych momentów i pamiętajcie, że Matylda Was kocha najbardziej na świecie. Do zobaczenia. Pa! Mua!